Aleksandra Florczak, Real News kropka P L, ze mną Piotr Capo Półchłopek. Jesteśmy po twojej zwycięskiej walce z Polish Machine. Co tam się w ogóle stało, powiedz, wczoraj na tej konferencji, bo było gorąco.
Był gorąco, za dużo szczekał, więc nie wytrzymałem, można powiedzieć, troszkę nerwy puściły, odepchnąłem go, no. Kurde, użył nie takich słów, co powinien, można powiedzieć. Także to są rzeczy, rzeczy. Yy, temat taki prywatny, bardziej nie chcę tego yy, poruszać, także możemy zmienić temat.
Ale, ale spór zażegnany, rozumiem, w takim tutaj jakby...
No nie do końca, nie do końca. No jak podejdzie, przeprosi, to okej. Nie, bo użył naprawdę grubych słów i brzydkich w moją stronę, nie tylko do mnie, ale do moich znajomych. Także należało mu się to, co dzisiaj dostał ode mnie. Podejrzewam, że to tak za mało było, bo mówię, chłodna głowa, nie chciałem się też podkręcać, a wiedziałem, że ma mocne uderzenie chłopak. Tym bardziej, że jest młody, wiadomo, coś tam, coś tam poboksował, powalczył, ale nic mu to nie dało, nie?
No właśnie, bo spodziewałeś się, że będzie to trwało aż pięć rund do, do pokonania go?
Szczerze nie. Szczerze myślałem, że ruszy w pierwszej rundzie na mnie. Także on też tam gdzieś tam, kurczę, jako strategię miał, można powiedzieć. Chciał może na spokojnie, ale widziałem, widziałem, że się podpalił, podkręcił, już chodził taki zdenerwowany. Już na samym początku, e, e, przed rozpoczęciem ceremonii były z nim problemy jakieś, słyszałem. No ale mówię, spokój, opanowanie robi swoje.
No i też doświadczenie zapewne.
No i doświadczenie, nie? Wiadomo, za każdym razem, co tu jestem, nabieram nowego doświadczenia. Trenuję ciężej i wszystko, wszystko tu widać, nie? Wtedy ring weryfikuje wszystko, nie?
No właśnie, bo to już jakby kolejna twoja wygrana tutaj. Jak ci się w ogóle Gromda podoba i, i ta, te walki na gołe pięści?
No kurczę, powiem, mega zajebiście. Co? Wiadomo, niebezpiecznie jest, bo to jest jeden zabłąkany cios i liczysz deski, ale tak to zajebiście. Zajebiste towarzystwo, zajebiści ludzie, zajebiści, zajebiści chłopacy tu są tak samo. No kurczę, co mogę tu więcej powiedzieć? Podoba mi się, no i na pewno będę chciał tu jeszcze wrócić, nie?
Czyli możemy się ciebie spodziewać już na kolejnej?
No, można powiedzieć, że tak. Można powiedzieć, że tak, także zobaczymy. Mówię, czas pokaże. Na razie leczę kontuzję i trochę dłuższą przerwę chcę sobie zrobić, odpocząć, bo ostatnio, mówię, krótki czas miałem od ostatniej gromdy, także teraz się należy odpoczynek porządny.
Piotr, to jeszcze ostatnie pytanie do ciebie. Kogo obstawiasz na wygraną turnieju dzisiejszego? Zadyma czy Byku? Bo oni właśnie walczą.
Kurczę, powiem tak, jestem za jednym i za drugim, bo obydwóch znam, Byku zajebisty gość, Zadyma tak samo, więc tutaj jestem neutralny, ale no co mogę powiedzieć, lepiej nie mówić, nie? Obydwóm kibicuję, bo obydwóch znam.
Życzymy im powodzenia i tobie gratuluję wygranej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.